Cześć wszystkim, z tej strony Michał Wilk i witam Was na kanale Evil Wolf Media, a w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla Was coś ekstra. siedem porad, które ułatwią Wam podróż samolotem z Waszym dronem. Zaczynamy! Pierwsza i podstawowa rzecz, o której musicie pamiętać, to sprawdzenie, czy miejsce, w które się wybieracie, czy kraj, do którego lecicie, pozwala na wwożenie dronów na swoje terytorium. No i to jest bardzo ważna rzecz, bo jeżeli tego wcześniej nie sprawdzicie i polecicie do kraju, który ma stosunkowo surowe restrykcje związane właśnie w temacie dronów, to może okazać się, że taki dron zostanie Wam zarekwirowany na lotnisku lub też w ogóle no, nie wpuszczą Was do tego kraju. Także to jest pierwsza i <laughs> najważniejsza rzecz, sprawdzenie, czy możecie wziąć ze sobą Waszego drona. Dwa, jak już jesteście pewni, że możecie wziąć ze sobą Waszego drona, no to wypada, a nawet należy zapoznać się z przepisami, jakie obowiązują w danym kraju. A warto też zorientować się, czy nie ma jakichś interaktywnych map dla bezzałogowych statków powietrznych, które na pewno ułatwią Wam orientację i sprawdzenie miejsca, do którego wybieracie się, czy w tym miejscu możemy latać, czy też nie możemy latać. Także to jest bardzo ważna rzecz, żeby zapoznać się właśnie z przepisami i z obostrzeniami, jakie występują w danym kraju. trzy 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 to regulamin waszego przewoźnika i tutaj musicie się z tym szczegółowo zapoznać, no bo dron to jest forma elektroniki, która zasilana jest bateriami i to bateriami litowo-polimerowymi w większości wypadków. Także musicie zobaczyć, jak wygląda regulamin waszego przewoźnika i ile takich baterii i o jakiej pojemności możecie wziąć ze sobą na pokład. Taka na przykład bateria do Phantoma cztery to jest dziewięćdziesiąt watogodzin, bateria do drona F P V o pojemności tysiąc pięćset pięćdziesiąt miliamperogodzin cztery S to jest dwadzieścia trzy watogodziny. Także takich baterii można ze sobą wziąć całkiem sporo, ale wszystkie szczegółowe informacje znajdziecie na stronach właśnie przewoźnika. No i pamiętajcie, że właśnie elektronikę taką wrażliwą jak drony, baterie w większości wypadków musicie przewozić w bagażu podręcznym. Niektóre linie dopuszczają przewóz baterii w bagażu nadawanym, ale jest ich naprawdę bardzo, bardzo mało. W większości wypadków elektronikę, baterię pakujemy do bagażu podręcznego. Tak, raz, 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 cztery. To odpowiednie zabezpieczenie baterii. Baterie, jeżeli używacie i zabieracie ze sobą jakiegoś takiego klasycznego drona, czyli drona od D J I lub innej marki, no to warto wyposażyć się w zaślepkę do baterii. Jest to w sumie przydatna, może błaha, ale przydatna rzecz, będzie chroniła waszą baterię przed zwarciem i jeżeli wybieracie się w miejsca, w których jest dużo piasku, wody, dodatkowo będzie chronić taką właśnie baterię przed wodą, przed piaskiem, to złącze wielopinowe będzie zabezpieczone. Fajna sprawa. Tak samo można załatwić sobie zaślepkę do baterii, e, która służy do drona F P V. E, będzie po prostu bezpieczniej. Pamiętajcie, że baterię najlepiej i najbezpieczniej przewozić jest w trybie storage.
Także to też jest ważna rzecz. Jeżeli zabieracie ze sobą drona F P V, to pamiętajcie, żeby wybrać baterie, które są w miarę świeże, no bo latając dronem F P V często się rozbijamy, no i te baterie też dostają niezły wycisk, no i czasami są gdzieś już napuchnięte, lekko uszkodzone, więc takie baterie w stylu latać, obserwować, no lepiej zostawić ze sobą w domu i wybrać takie <laughs> najmniej zniszczone sztuki. No i torba, torba taka w stylu Lipo Guard, czyli torba, która w pewien sposób zabezpiecza nam baterię w razie właśnie jakiejś awarii, w razie jakiegoś rozszczelnienia, służy za taką pierwszą warstwę ochronną, także coś takiego też warto mieć. No i warto wrzucić właśnie tam wszystkie nasze baterie, które będziemy transportować. pięć, tak, piąty punkt. E, może błaha i głupia sprawa, ale pamiętajcie, żeby wyjąć baterię z waszego drona na czas transportu, e, ze względu na to, że może się on przypadkowo włączyć. I ja raz miałem taką sytuację z Phantomem, e, nie wiem jakim cudem, ale włączył się i gimbal uległ uszkodzeniu. E, przy tym dron też zgrzał się strasznie, strasznie mocno, no bo trwało to gdzieś kilka godzin, także no lepiej jest unikać takiej sytuacji i pamiętajcie o tym właśnie, żeby transportować waszego drona, jeżeli korzystacie z dronów D J I lub innych marek, bez baterii, no bo włączyć ona samoistnie może się w sposób łatwy i nieprzewidywalny. sześć sześć sześć, szósty podpunkt to spakujcie się z głową i to jest ważna rzecz, no bo o ile taki dron klasyczny, no to ma z reguły jakiś swój case, który dostaliście od producenta, wszystko fajnie się składa, wszystko fajnie pasuje, więc bez problemu wrzucamy go do, do naszego bagażu. Natomiast no, jeżeli podróżujecie z dronem F P V, no to a, musicie zadbać o, o więcej rzeczy. Pamiętajcie, żeby zdjąć śmigła z takiego drona, pamiętajcie, żeby zabezpieczyć w odpowiedni sposób aparaturę, gogle, aby nic złego im się nie przydarzyło. No i pamiętajcie też o częściach zapasowych, jakimś zestawie naprawczym, kluczach, no bo dron F P V często gdzieś ląduje w nieprzewidywany sposób, jeżeli robimy jakieś dziwne rzeczy nim, więc warto jest mieć właśnie zestaw naprawczy do takiego drona, który pamiętajcie, żeby trafił do waszego bagażu nadawanego. Siódmy podpunkt, siódmy podpunkt, kontrola bezpieczeństwa. Jeżeli zabieracie ze sobą na pokład drona na przykład marki D J I, czy to, nie wiem, Mavica, Phantoma lub też inne marki jakby gotowych dronów, no to z tym nie ma większego problemu, nikt tak naprawdę nie zwraca na to już uwagi. Warto zdjąć śmigła na pewno, żeby ewentualnie nikt nie uznał takiego śmigła za przedmiot potencjalnie niebezpieczny i tak naprawdę nie ma z tym żadnego, żadnego problemu. Natomiast jeżeli chodzi o drony F P V, a jeżeli macie zamiar podróżować z takim dronem, no to musicie pamiętać o kilku rzeczach. Przede wszystkim śmigła. Jeżeli bierzecie większego drona, na przykład pięciocalowego, no to te śmigła są stosunkowo sztywne, ostre i ktoś może faktycznie już potraktować takie śmigło jako przedmiot potencjalnie niebezpieczny i po prostu na przykład będziecie musieli je zdjąć, no ale na przykład nie macie w tym momencie klucza, więc no nie pojedziecie albo wy, albo wasz dron, albo razem nie pojedziecie.
Także o tym musicie pamiętać i śmigła najlepiej jest wrzucić do bagażu nadawanego, żeby nikt się do tego w żaden sposób nie przyczepił. Kolejna rzecz, o której musicie pamiętać, to narzędzia. Tak, zestaw narzędziowy, który sobie wcześniej przygotowaliście. Super sprawa, super, że to jest, ale to koniecznie trafia do bagażu nadawanego, ponieważ no, w bagażu podręcznym jak ktoś zobaczy, że macie śrubokręty, klucze, no to niestety kontroli bezpieczeństwa to nie przejdzie i zostaną one Wam zabrane. Słuchajcie, to wszystko, co przygotowałem dla Was w dzisiejszym odcinku. Jeżeli macie jakieś pytania związane właśnie z podróżowaniem, z dronem, no to śmiało pytajcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć na wszystkie. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć!